Jesteśmy tutaj na zajęciach Ferie w bibliotece. Cały ten tydzień bawimy się i programujemy. Jest to tydzień nowoczesnych technologii. Koło mnie stoi Sebastian, stały feriowicz, stały bywalec tutaj u nas w bibliotece. Powiedz mi, Sebastian, czego ty się tutaj nauczyłeś w tym tygodniu?
W tym tygodniu nauczyłem się programować na robotach Photon. Nauczyłem się trzech poziomów. Poznałem fajną grę planszową. Nauczyłem się trochę układać kubków.
Koło mnie tym razem mam Wiktorię. Wiktoria już jest taką bardziej zaawansowaną programistką. To nie jest jej pierwsza styczność z robotami ani u nas, ani też w innych miejscach. Dość dużo programuje. Powiedz mi, Wiktoria, czy to jest trudna sprawa, to programowanie?
Zależy jak, bo czasami jest to dość proste, tak jak coś w stylu autek na pilota czy coś, no to łatwo się nimi jeździ, ale później są trudniejsze rzeczy i to czasami nie jest proste.
Ale o właśnie, a te kubki, to po co te kubki? Te kubki ci są potrzebne po to, żebyś mamie tam robił porządki w szafie, w kuchni, czy po co te kubki?
Po prostu układaliśmy różne wzory z kubków, kombinacje tak, żeby różne rzeczy powstały, żeby coś fajnego powstało.
A czy te nasze kubki były potrzebne też do programowania, czy to w ogóle było niezwiązane z programowaniem?
Do programowania fotonów nie było potrzebne, ale to też jest programowanie.
Dokładnie.
Mam na imię Radek. Opowiem dzisiaj o fotonach. Najpierw się włącza tą aplikację, skanuje za fotonami, łączy się i ta aplikacja ma 5 poziomów. Jest łatwy, początkujący, średni, ekspert i master. Wszystkie są po polsku, tylko master jest po angielsku. Ja już tu chodziłem raz i ja umiem mastera, ale doszliśmy do średniego.
A powiedz mi, która część zajęć najbardziej ci się podobała? Takie kubkowanie, czyli nasze układanie kubków, programowanie z kubkami, czy może jednak roboty Photon, czy gra planszowa Scotty Go?
Naprawdę to wszystko mi się podobało. Scotty Go było fajną grą, bo się układało z puzli, a potem się skanowało program i Scotty mógł sobie jeździć. Programowanie kubków też było fajne. Fotony były bardzo fajne.
A najlepsze.
Najlepsze.
Powiedz mi, czy to jest ten temat programowania, to jest coś, co cię interesuje, co chcesz na przykład może robić później w przyszłości, jeszcze rozwijać swoje umiejętności?
Tak, zdecydowanie tak.
Zdecydowanie. Tak? Co jest najciekawsze w programowaniu według ciebie?
To, że są później takie fajne efekty. Zależy co, jak się chce coś osiągnąć, to później to jest.
Na pierwszym łatwym się po prostu jeździ, manualne sterowanie. Na drugim się rysuje mu trasę w kratkach. Na trzecim się strzałkami rusza.
Na ekspercie można i ruszać, już można zmieniać osobno czułki, osobno oczy. Na masterze no to są wszystkie funkcje, można ustawiać odległość jednego kroku.
Jeszcze gdzieś słyszałam kiedyś, że programowanie programistów porównuje się do takich małych detektywów, którzy szukają jakiejś tam określonej drogi. Czy ty byś się z tym zgodziła, że programiści to troszeczkę są tacy detektywi?
Tak, troszkę tak.
Rozwiązują zagadki?
Tak.
Zdecydowanie.
Zagadki robotów, które są takie nieznane nikomu.
A czy to było twoje pierwsza styczność, pierwsze spotkanie z programowaniem, czy już gdzieś kiedyś miałeś okazję programować?
W szkole mam zajęcia informatyki i coś tam już w Scratchu programowałem.
Czyli tutaj rozwijałeś swoje umiejętności, tak? Powiedz mi jeszcze, czy chcesz więcej takich zajęć, więcej programowania?
Tak.
Który poziom programowania najbardziej ci się podoba? W którym najlepiej się bawisz?
Chyba najlepiej w manualnym sterowaniu.
Czyli najlepsza jest zabawa autkiem na baterię.
Tak.
Rozumiem.